Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest prezes Sądeckich Wodociągów, pan Tadeusz Frączek. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
A zaczniemy od tematu, który po naszej ostatniej rozmowie mocno poruszył opinię publiczną. Mowa o budowie, czy o ewentualnej budowie małej elektrowni wodnej na ujęciu wody w Starym Sączu. Oczywiście ma być to inwestycja Sądeckich Wodociągów. Eksperci wzięli sprawy w swoje ręce, bo podczas ostatniej rozmowy mówił Pan, że będą przeprowadzane pewnego rodzaju ekspertyzy, które powiedzą, czy jest to inwestycja opłacalna. Czy już jakieś informacje w tej sprawie mamy?
No tak, ja wspominałem Państwu, że mamy taki pomysł. Zaczęliśmy drążyć ten temat późną jesienią 2021 roku, w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że ceny energii istotnie wzrastają nam na rok 2022. I rzeczywiście poprosiliśmy, zleciliśmy firmie profesjonalnie zajmującej się przygotowaniem koncepcji budowy małych elektrowni wodnych. Zleciliśmy jej przygotowanie koncepcji, czy jest koncepcji ekonomicznego i technicznego sensu budowy, możliwości budowy. I rzeczywiście taką koncepcję wraz z opinią dostaliśmy w drugiej połowie października i owszem, są dwa warianty możliwe do zbudowania małej elektrowni wodnej. Jeden nieco droższy od tego, którego nie chcemy nie preferować, to jest około no, droższy, więc około 17 milionów złotych. Drugie rozwiązanie tańsze, bardziej przyjazne środowisku, przede wszystkim środowisku wodnemu. I to już tam paręnaście milionów ma kosztować i będziemy kontynuować temat, co oczywiście nie znaczy, że zbudujemy tę elektrownię albo że mamy zgodę na budowę <laughs> elektrowni. Na tym etapie będziemy występować o decyzję środowiskową i będziemy przygotowywać projekt, będziemy zlecać projektowanie tej elektrowni wodnej. Tak naprawdę podstawowym kłopotem i problemem, który dotyczy inwestorów, którzy chcą budować coś, co wydaje się na pierwszy rzut oka, a i na drugi zresztą też rozwiązaniem bardzo ekologicznym, no bo to jest tworzenie stabilnego źródła produkcji prądu i oczywiście z odnawialnych źródeł energii, czyli z naszego Dunajca. Więc jeśli uda nam się przeskoczyć czy przejść kolejny etap, jakim jest decyzja środowiskowa, to wtedy pójdziemy w etap projektowania. Więc od razu wolę wyjaśnić, uprzedzić, a to aż zakładam, że aż takich <laughs> emocji nie budzi, natomiast tym niemniej o tym, czy będziemy mogli zbudować elektrownię, czy będziemy mogli w ogóle zaprojektować, no to w tej chwili będzie to leżało w gestiach instytucji, które decydują o tym, czy ta inwestycja będzie przyjazna środowisku, czy będzie akceptowalna przez środowisko. I to jest ten moment, więc na chwilę obecną trwają prace przygotowujące postępowanie przetargowe.
Czyli rozumiem, że jako Sądeckie Wodociągi macie zamiar budowy takiej elektrowni, natomiast tutaj problem leży po stronie, znaczy może nie tyle problem, bo rozumiem, że robicie kolejny krok, czyli gromadzicie dokumentację, którą składacie do RDOŚ-u.
Tak.
Nie wiem, czy to tutaj również też RDOŚ się zajmuje takimi.
Też, bo to jest dość, to jest wszystkim Wody Polskie, natomiast my będziemy przede wszystkim w tej chwili występować o to, żeby zewnętrzna firma, która profesjonalnie tym się powinna zająć, albo profesjonalne firmy, które będą chciały wystartować w postępowaniu przetargowym, złożyły swoje oferty na przygotowanie dokumentacji środowiskowej. I po uzyskaniu wszystkich zgód możemy przystąpić do etapu już ostatecznego projektowania i występowania o pozwolenie na budowę. I to jakby jest taki etap. W związku z powyższym my bardzo chcemy. Uważamy, że elektrownia wodna, mała elektrownia wodna, która w około 90% zaspokoiłaby potrzeby energetyczne naszego zakładu uszczelnienia wody w Starym Sączu, który jest tak naprawdę jednym z dwóch dużych zakładów, które posiadamy, ale na chwilę obecną wiodącym w zakresie produkcji wody. Tam produkujemy najwięcej wody i tam zużywamy najwięcej energii, bo tam roczne zużycie to jest około 2000 MWh. Gdyby nam się udało przeprowadzić tę inwestycję, to około między 1500 a 1800, bliżej 1800 MWh udałoby się wyprodukować z wody przez tą małą elektrownię wodną, przez tę instalację o mocy około 250 kW. Resztę z małej farmy fotowoltaicznej, którą już postawiliśmy, w tej chwili będziemy ją podłączać około 100 kW mocy paneli fotowoltaicznych, które powstały na terenie zakładu uszczelnienia wody, co by oznaczało, że praktycznie w 100% produkcja wody w Starym Sączu byłaby wolna od tak zwanego śladu węglowego, byłaby to w pełni ekologiczna energia. I do tego zresztą chcemy dążyć. Tak jak dalej planujemy i właściwie realizujemy inwestycje w dalszą rozbudowę produkcji biogazu i energii elektrycznej na oczyszczalni ścieków, bowiem Plany Unii Europejskiej w zakresie nowej dyrektywy ściekowej wskazują, iż oczyszczalnie ścieków powinny być samowystarczalnie energetycznie. Czyli krótko mówiąc, nie powinny kupować energii, nie powinny korzystać z energii produkowanej z gazu czy z węgla. Powinny się oprzeć przede wszystkim na energii z biogazu. I my na chwilę obecną już te 100% mamy, ale ponieważ mamy dalej nadwyżki biogazu, to zamiast go spalać chcemy nasz stary kogenerator, właściwie jest w tej chwili na etapie remontu kapitalnego, będziemy dostawiać drugi kogenerator, tak aby cały ten biogaz przetwarzać na energię i oddawać tę energię do systemu, po to z kolei, żeby tę energię na przykład uzyskiwać na naszych zakładach, na drugim zakładzie uzdatnienia wody w Świnarsku, którego na razie zasililiśmy małą instalacją fotowoltaiczną, no ale tam póki co na drugą małą elektrownię wodną się jeszcze nie chcemy poważyć, tym bardziej, że tam w okolicach tego ujęcia istnieje już prywatna mała elektrownia wodna, więc jakby no, też nie do końca jest sens tworzenie takiej bardzo gęstej sieci takich instalacji na rzece. Konkludując, bardzo chcemy dążyć do tego, żeby produkcja wody i oczyszczanie ścieków było w pełni oparte o stabilne, nie tylko ekologiczne źródła energii.
I ekologiczny. Mhm.
Proszę wziąć pod uwagę drugi element, bezpieczeństwa energetycznego. Dzisiaj mamy za wschodnią granicą wojnę rozpętaną przez Rosję. Mamy zagrożenia, które realizują się na Ukrainie, czyli praktyczny blackout, wyłączenia prądu. I my zdajemy sobie sprawę z tego, że w przypadku jakichś niekorzystnych rozwiązań czy działań terrorystycznych może to się odnosić również do Polski, a my i wodę musimy dostarczać, i ścieki oczyszczać. W związku z powyższym, oprócz tego, że mamy zabezpieczenie w postaci agregatów prądotwórczych, które są wyposażone oba zakłady uzdatnienia wody, no to oprócz tego chcemy, no to nie jest rozwiązanie długotrwałe i tanie, chcemy mieć, jak wspomniałem, rozwiązania i ekologiczne, i bezpieczne.
No oczywiście. Panie prezesie, rozumiem, a przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest kwestia jakichś najbliższych lat, bo odnoszę to do tego, że jeżeli na decyzję środowiskową w sprawie budowy drogi czeka się od półtora roku, czasem no, doświadczenie podpowiada, że nawet do kilku lat były takie przypadki, nawet tutaj na Sądecczyźnie, to może to tak wyglądać, tak?
Ależ my sobie z tego doskonale zdajemy sprawę, dlatego ja tak bardzo ostrożnie się wypowiadałem, będąc u Państwa poprzednio, Iż analizujemy, czy powierzyliśmy analizę sensowności ekonomicznej i technicznej budowy małej elektrowni wodnej w Starym Sączu. Teraz mówię krok dalej. Ekonomiczny i techniczny sens jest. Teraz przed nami decyzje środowiskowe. I dopiero po ich uzyskaniu możemy mówić o tym, że pójdziemy dalej. Kiedy będzie wykonywany kolejny krok? Nie mam bladego pojęcia. To już jest w rękach z jednej strony tego podmiotu, który podejmie się przygotowania dokumentacji środowiskowej, a z drugiej strony urzędników, decydentów, którzy będą podejmować takie, a nie inne decyzje.
No i urzędników, rozumiem, tak?
Natomiast zakładamy oczywiście, iż powinna być dobra wola po wszystkich stronach, biorąc pod uwagę zasadność, sensowność i ekologiczność tego rozwiązania.
Inny temat, panie prezesie, wzorem lat poprzednich sądeckie wodociągi wykonywały początkiem jesieni badania wody w przydomowych studniach. Tutaj mówimy o czterech gminach: Nowy Sącz, Stary Sącz, Nawojowa i Korzenna. Jak wyniki wyglądają tych badań, bo różnie to bywało w latach poprzednich.
No tak, to już osiągnęliśmy 500. studnię przebadaną na obszarze naszej działalności, tam gdzie dostarczamy wodę. Tym razem było to 30 studni i wyniki właściwie bardzo mocno się pokrywają z danymi wcześniejszymi. 80% tych studni to są studnie zatrute z wodą nie nadającą się do spożycia i dla celów higienicznych. Oczywiście różny jest stopień zanieczyszczenia wody w tych studniach. Rekordzista miał ponad 3000 jednostek bakterii w badanej wodzie. Są tacy, którzy mają tychże jednostek, te ilości są mniejsze. Natomiast tak czy tak woda zdatna do picia i dla celów higienicznych to jest 0 bakterii. Więc niestety stan zatrucia środowiska w naszym regionie ciągle potwierdza, że jest duży. To są te lata, kiedy to środowisko, nasze tereny nie były skanalizowane. One są kanalizowane stopniowo. Bardzo duży postęp robiły tutaj gminy i spółka Sądeckie Wodociągi tym wielkim projektem oczyszczającym dorzecze Popradu, Dunajca, Kamienicy. No ale to, co pozostało w ziemi, niestety w takim negatywnym stopniu procentuje na jakość wody dostępnej w większości, no mogę chyba tak powiedzieć po tych badaniach, w większości studni. I stąd z jednej strony oczywiście wykonujemy ten element komercyjny tych badań, czyli mówimy tak: drodzy Państwo, pokazujemy Wam, jaką pijecie wodę, prosimy uprzejmie, macie możliwość, o ile jest taka możliwość, bo nie zawsze to jest, macie możliwość korzystania z naszej wody, codziennie badanej, bezpiecznej, Stuprocentowo nadające się do spożycia i do celów higienicznych. No z drugiej strony to już wtedy element jakby komercyjny, natomiast przede wszystkim pokazujemy mieszkańcom, jakie ryzyka wiążą się z używaniem wody, która jest zatruta.
No właśnie, a jakie ryzyka wiążą się z używaniem takiej wody? To rozumiem przede wszystkim bakterie coli, bo to chyba zazwyczaj tak jest.
Począwszy bakterie coli, paciorkowce kałowe, to są efekty tego, jak dawno jest dany obszar zanieczyszczony ściekami. Bardzo często zdarza się tak, że te studnie były dobre i te ścieki przez lata penetrowały grunt i w końcu doszły do źródeł, do poziomu wody, lustra wody. I w efekcie mamy teraz wodę w wielu studniach zatrutą. To jest zagrożenie dermatologiczne, to jest zagrożenie zdrowia, to są choroby. Woda, która zawiera bakterie, nie nadaje się do spożycia, nie nadaje się do celów higienicznych, więc jeśli chcemy uniknąć takiego ryzyka, to albo jest możliwość inwestowania w indywidualne systemy oczyszczania wody dość kosztowne, no albo alternatywnie podpięcie się pod nasze wodociągi, o ile są dostępne. No i tu możemy z naszej strony zagwarantować, że ta woda, nie tak jak nawet w tych studniach, w których są systemy oczyszczenia, nasza woda jest badana codziennie przez akredytowane laboratorium i my gwarantujemy naszym klientom bezpieczeństwo tej wody i jakość wody.
A może to też jest tak, panie prezesie, że nie tylko wpływ na te wyniki badań mają kwestie, które zaistniały, tak jak pan wspominał, kilka lat temu, ale może też zachowania mieszkańców takie nieekologiczne, nieetyczne, no i często przekraczające normy prawne. Bo chyba z takimi sytuacjami też mamy do czynienia.
No tak, mamy do...
No, nie każdy, kto ma możliwość nawet, podłącza się do sieci wodociągowej i przede wszystkim tej kanalizacyjnej.
Wie pani, tak, są klienci, którzy mimo napomnień nie chcą podłączać się, udają, że korzystają z rozwiązań z przydomowych szamb. Dosyć intensywnie wyłapujemy naszych trochę pseudoklientów, którzy mówią, że mają własne szamba, że wywożą ścieki, a tak naprawdę zrzucają te ścieki na przykład do przebiegającej gdzieś linii kanalizacyjnej naszej, ale to dosyć skutecznie wyłapujemy i wiąże się to no, albo z wysokimi karami pieniężnymi, albo z przekazaniem sprawy na policję i prokuraturę, bo to jest okradanie spółki z jednej strony, z drugiej strony to jest te wszystkie zachowania nieekologiczne, czyli nieszczelne szamba, wylewanie ścieków do środowiska, to jest działalność, to jest przestępstwo ekologiczne. W każdym z tych przypadków nagannych, no one się niestety zdarzają i te przypadki naganne właśnie powodują ciągłe zatruwanie środowiska. Czy to środowisko zostało zatrute 15 lat temu, 20 lat temu, 3 lata temu, czy jest zatruwane w tej chwili, no trudno nam oceniać, bo to trzeba indywidualnie, bo analizować poszczególne przypadki. Natomiast Mamy praktycznie rzecz biorąc trzy możliwe rozwiązania. To najdroższe, szczelne szambo, z którego mamy dokumenty świadczące o tym, że regularnie w ilościach adekwatnych do liczby mieszkańców wywozimy ścieki profesjonalnym taborem asenizacyjnym. Rozwiązanie drugie, dosyć kosztowne i trudniejsze w obsłudze, czyli tam, gdzie nie ma możliwości, tam, gdzie nie możliwości budowania albo nie istnieje sieć kanalizacyjna, możemy budować przydomowe oczyszczalnie ścieków. Rozwiązanie droższe w inwestycji i trudne w utrzymaniu, no bo wymaga jednak od nas sporo obsługi.
No i chyba generalnie takie mało, mało komfortowe, tak? Bo jak ktoś ma dużą działkę i jakąś bardzo przestronną, to tak.
No mało komfortowe. Na pewno, pani redaktor, rozwiązanie bardziej sensowne niż przydomowe szambo, bo to jest tak naprawdę rozwiązanie, jeżeli chcemy postępować zgodnie z prawem, najdroższe. No i wreszcie trzecia możliwość, z którego większość osób chce korzystać i korzysta. Sam jestem oczywiście od 2006 roku, o ile dobrze pamiętam, podpięty pod sieć kanalizacji, czyli kanalizacja liniowa, gdzie oczywiście postępując też zgodnie z pewnymi regułami możemy w sposób najtańszy zrzucać ścieki.
Czyli sieć po prostu.
Mówię w sposób zgodny z pewnymi regułami, ponieważ my na oczyszczalni ścieków zbieramy różne rzeczy. Kiedyś kierownik oczyszczalni przypomniał mi, opowiedział mi, że przypłynął takim naszym największym kanałem stary, zepsuty dziecięcy wózek. Komuś się udało gdzieś tam przez pewną studzienkę wyrzucić takie dziwne urządzenie, jak oczywiście na <laughs> kanalizację sanitarną. Przypływają rzeczy, które tam też nie powinny płynąć, czyli pieluchy, podpaski, chusteczki higieniczne. Tego tam nie powinno być, ale my wiemy i wszyscy operatorzy oczyszczalni ścieków wiedzą, że niestety to jest trochę taki dopust Boży i to trzeba po prostu obsłużyć, oczyścić, wywieźć, zutylizować, co rzecz jasna podnosi koszt eksploatacji oczyszczalni. No ale tym niemniej, gdybyśmy tak wzorowo korzystali z systemu kanalizacji liniowej, to to jest absolutnie najlepsze, najbardziej komfortowe rozwiązanie i bardzo do niego zachęcamy. Jeśli chcemy zadbać o środowisko nie tylko dla nas, ale przede wszystkim dla naszych dzieci i wnuków.
Znaczy też o ekonomię myślę sobie, tak? Bo tak jak pan...
No nie, absolutnie najtańsze, tak powtarzam raz jeszcze, najtańsze rozwiązanie. Najczęściej wiąże się zgodne z prawem, z najmniejszymi inwestycjami, no i właściwie absolutnie najtańsze w użytkowaniu.
Zgodne z prawem.
Panie prezesie, zmieniamy temat na nieco przyjemniejszy, tak sobie myślę. Ruszyliście z kolejną edycją Akademii Wodnika. Jak to będzie wyglądać tym razem? Kogo zapraszacie do współpracy?
No tak, już tym razem przede wszystkim dzieci z gminy Nawojowa, bo akurat z pewnym podziałem i harmonogramem tej akcji teraz nasi przedstawiciele działają na terenie gminy, w szkołach gminy Nawojowa, ale i wiem, że byli zapraszani do Nowego Sącza, do szkół w Nowym Sączu, więc i Nawojowa, i Nowy Sącz. I oczywiście, jeżeli się pojawią jakieś zaproszenia specjalne, to na pewno się tam udamy. Prowadzimy akcję edukacyjną. To jest też element, który jest no, w mojej ocenie bezdyskusyjnie przypisany do działalności i do obowiązków spółki wodociągowo-kanalizacyjnej, czyli edukacja ekologiczna. Bo to, o czym mówiłem wcześniej, o zatrutej wodzie, o tym, jak trudno o dobrą wodę, no bo my pobieramy tę wodę z Dunajca i potrafimy ją oczyścić, ale to jest wielomilionowe inwestycje, żebyśmy to mogli robić. Więc albo chcemy mieć czyste studnie, chcemy mieć czyste środowisko, czyste rzeki, potoki, no to działalność edukacyjna. Edukowanie od najmłodszych lat, tym bardziej, że młode pokolenie powoli zdaje sobie z tego sprawę, iż to, jak o ten świat zadbają, to już bardzo żywotnie będzie wpływać na ich interesy życiowe i ekonomiczne w przyszłości. Ja tak mówię o interesach życiowych i ekonomicznych, bo no jeszcze rok temu, półtora roku temu każdemu się właściwie wydawało, że bez problemu pozyskujemy energię, energia jest tania, system dostaw węgla, gazu, ropy naftowej jest bezpieczny, stabilny i nagle się okazało w przeciągu roku, że to wszystko praktycznie się zawaliło, że ceny energii z 300 zł sięgnęły u nas przez chwilę 2400 zł za megawattogodzinę, bo byliśmy na dostawie rezerwowej Tauronu, w tej chwili to już jest znacznie lepiej.
Wszystko jest bezpieczne i na co dzień, tak?
No i mamy ustawę o cenach maksymalnych energii. Ale to tylko pokazuje, że z jednej strony takie kryzysy należy wykorzystywać, bo one są bardzo motywujące do działań, takich jak my podejmujemy, czyli mała elektrownia wodna, dodatkowy kogenerator, budowa instalacji fotowoltaicznych, oszczędności, które wprowadziliśmy. To jest coś, co dzisiaj wprowadzone, do czego zmotywowały nas wysokie ceny energii, przekłada się na przyszłość, bo będziemy mniej korzystać z tej energii, z tej tak zwanej czarnej energii, tak, tej opartej na chociażby o węgiel, czy też o gaz. I ci młodzi ludzie zaczynają to coraz lepiej rozumieć, a my staramy się tylko pomóc i jakby uwypuklać ten fakt, że środowisko to nas otaczające, bo mówimy szumnie środowisko naturalne, ale tak naprawdę mówimy o okolicznym, o naszym ogrodzie, okolicznych łące, nie wiem, potoku, rzece. To jest istotne, żeby młodzi ludzie wchłaniali pewną ekologiczną odpowiedzialność. I właśnie w tym celu kiedyś przez poprzednie jeszcze władze spółki została utworzona, założona Akademia Wodnika i ona jest przez nas kontynuowana i prowadzona będzie w kolejnych latach.
Dziękuję serdecznie za tą rozmowę. Moim widzom, internautom za uwagę. Przypominam Państwu, że moim i Państwa gościem był prezes Sądeckich Wodociągów, pan Tadeusz Frączek. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę.